Jest z nami tym razem prezes grający zespołu Sokoła Olsztyn, Dariusz Górecki.
Witam Państwa serdecznie.
Coraz częstsza praktyka, szczególnie w niższych ligach, że prezes gra na boisku. To też na pewno jakoś pomaga, że z boku się nie stoi, się nie denerwuje.
No, <laughs> no tak, to chyba wychodzi z tego, że zawsze lubiłem grać w piłkę i zawsze chyba będę grał w piłkę. Teraz mam możliwość to dzięki trenerowi i chłopakom. Oni to tolerują, widzą, że im pomagam, no to korzystają z tego, że gram. Nie jest to jakąś taką, że ja jestem prezesem i chcę grać i muszę grać. Nie, to po prostu, po prostu wychodzi to samo z siebie, że lubię grać i trenować.
Jak się gra, to na pewno mniej nerwów niż by się stało z boku.
No nie wiem, czy mniej nerwów, no na pewno dużo więcej adrenaliny. Wolę być na boisku niż z boku.
Jak ocena tego dzisiejszego spotkania? Wcale nie byliście zespołem gorszym. W drugiej połowie w niektórych momentach byliście nawet zespołem lepszym. Czego zabrakło?
Zabrakło szczęścia. Ja uważam, że w pierwszej połowie też nie byliśmy gorszym zespołem. Były dwa błędy z naszej strony. Później mieliśmy dwie stuprocentowe sytuacje do wykorzystania. Zabrakło szczęścia, może zabrakło czegoś jeszcze, ale nie, nie uważam, że drużyna Rędzin była lepsza. Uważam, że był to mecz mocny, dużo walki i wyrównany.
Macie piękną bazę w Olsztynie. Mógłby z powodzeniem powstać jakiś ośrodek sportowy, który nawet zarabiałby. Czy myślicie coś w tym kierunku? Wiem, że nie raz, nie dwa były takie czynione kroki, aby obiekty, baza w Olsztynie stały się miejscem na przykład zgrupowań różnych drużyn piłkarskich.
Tak, my cały czas nad tym pracujemy. Pracujemy nad tym w przyszłości, myślimy nad boiskiem pełnowymiarowym, Orlikiem, kortem tenisowym. Jest to wszystko w fazie budowy, w fazie pisania projektów. No a na pewno już mamy zgrupowania, już przyjeżdżają do nas drużyny ze Śląska, z Łódzkiego. No mamy troszeczkę tych ludzi. A, a co do drużyny, no my pracujemy głównie nad swoimi zawodnikami. dziewięćdziesiąt procent to są nasi gminni zawodnicy, czyli nie ma nic na siłę. No. Robimy to głównie dla gminy. O.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam.